Temat dzisiejszej lekcji: sprawa polska pod koniec II wojny światowej. Pamiętamy, że wojna zaczęła się od tego, że 23 sierpnia 1939 roku Stalin dogadał się z Hitlerem w sprawie podziału Europy, w tym Polski. Razem napadli we wrześniu 1939 roku na Polskę. Podzielili ją według wcześniej ustalonego planu i do czasu inwazji niemieckiej na Związek Radziecki sprawa pozostawała zamknięta, a 22 czerwca, kiedy Związek Radziecki został napadnięty, został zmuszony niejako przez sojuszników do ponownego dogadania się z Polakami, anulowania układu, który zawarł wcześniej z Hitlerem i kontynuowania razem z Polakami walki przeciwko Niemcom. W 1941 roku, 27 grudnia, do Polski została z Rosji, z Moskwy przerzucona grupa inicjatywna. Na spadochronach komuniści Polacy zostali tutaj przesłani po to, aby zaczęli tworzyć podwaliny partii komunistycznej, która przed wojną została zdelegalizowana, i w 1942 roku stworzyli oni Polską Partię Robotniczą. Było to pierwsze już przygotowanie do przejęcia władzy w Polsce po wojnie przez komunistów. Armia stworzona, działająca w podziemiu, nazywa się Gwardią Ludową, później przemianowana na Armię Ludową. Ona miała o wiele mniejszy zakres działalności, o wiele mniejszą skalę działalności niż Armia Krajowa, ale działała też przeciwko Niemcom w podziemiu. 31 grudnia 1943 roku utworzono Krajową Radę Narodową z Bierutem na czele, która to miała znowu formować jakieś zalążki władzy komunistycznej w Polsce. 21 lipca 1944 roku Polacy mieli możliwość zapoznać się z manifestem PKWN, Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego. Była to organizacja komunistyczna, która miała rządzić wyzwolonymi spod władzy niemieckiej przez Armię Czerwoną terenami. Manifest został napisany w Moskwie przez Stalina, ale oficjalnie ogłoszono go na terenach właśnie polskich i zawierał on informacje na temat tego, jak ma wyglądać Polska po wojnie, a jego szefem był Edward Osóbka-Morawski. Tutaj mamy mapę, na której widać właśnie w momencie, kiedy manifest był ogłaszany. Różowe tereny to tereny, które były pod kontrolą Armii Radzieckiej i miały należeć do Polski. Tam rządził PKWN. Czerwone tereny to te, które Związek Radziecki uważał za swoje, a pozostałe zajęte jeszcze w tym czasie przez Niemców.
31 grudnia 1944 roku stworzono rząd tymczasowy Rzeczpospolitej. Jak widzimy na zdjęciu, utworzył go Stalin. Rząd ten miał praktycznie przejąć władzę już na całym terenie Polski, bo w tym czasie już praktycznie cały teren Polski był wyzwolony spod okupacji niemieckiej i miał ten rząd również kierowany przez Osóbkę Morawskiego jakby zastąpić rząd, który działał na emigracji. 19 stycznia 1945 roku podjęto decyzję o likwidacji AK, ponieważ AK ma walczyć z okupacją niemiecką. Wiemy o Powstaniu Warszawskim, o innych akcjach AK. Kiedy jakby Niemcy zostali wyparci, sens istnienia AK nie była już dalej ta organizacja potrzebna. W podziemiu stworzono na jej miejsce organizację NIE, która to miała działać już w warunkach przeciwko okupacji radzieckiej. Szefem organizacji NIE został Leopold Okulicki, pseudonim Niedźwiadek, który był również w tym momencie rozwiązania szefem AK. W Jałcie od 4 do 11 lutego 1945 roku odbywała się konferencja. Najważniejsza z konferencji, w której to trzech głównych przywódców, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone i Związek Radziecki, właśnie debatowały o kształcie Europy i głównymi ich decyzjami były właśnie decyzje w sprawie przesunięcia granic Polski, tego, jakie ziemie Polska otrzyma od Niemiec, jakie ziemie zostaną oddane Związkowi Radzieckiemu, ale również tego, jak będzie wyglądał ustrój po wojnie. Zobowiązano się na konferencji do powołania tymczasowego rządu jedności narodowej, który został ostatecznie powołany 28 czerwca i teoretycznie miał być on nie organizacją komunistyczną, a miał obejmować różne siły polityczne działające w Polsce. W rzeczywistości jednak zaproszone tam organizacje sceptycznie patrzyły się na udział w tym rządzie. Wiedziały, że może być tylko przykrywką dla komunistów, że niby współpracują z opozycją, a w rzeczywistości sami robią co chcą. Część jednak działaczy politycznych zdecydowała się na kompromis i udział w tym rządzie razem z komunistami. Jednym z nich był Stanisław Mikołajczyk, szef Stronnictwa Ludowego, który otrzymał tekę wicepremiera, ale szybko się okazało, że tak naprawdę nie miał nic do powiedzenia w rządzeniu krajem. Oprócz niego jakby głównymi stronnictwami była Polska Partia Socjalistyczna, Stronnictwo Demokratyczne, Stronnictwo Pracy, Stronnictwo Ludowe i Stronnictwo Ludowe ROH, które to współuczestniczyły z PPR w rządzeniu. Stalin dzięki temu utworzeniu rządu jakby dyrygować mógł rządzić Polską, a na niedługo przed tym, jak powołano ten rząd, to odbył się tak zwany proces 16. Na zaproszenie Stalina do Moskwy przybyli przedstawiciele podziemia polskiego na rozmowy właśnie w sprawie utworzenia rządu. W rzeczywistości jednak zostali aresztowani i po pokazowym procesie skazani na wyroki za działalność różną wymyśloną przez akurat Stalina Największy wyrok otrzymał Leopold Okulicki, przywódca Armii Krajowej, który na 10 lat został skazany. Nigdy nie opuścił więzienia. Kilku ze skazańców właśnie zginęło w niewyjaśnionych okolicznościach podczas odbywania kary. W ten sposób rozprawiono się z podziemiem tym właśnie związanym z rządem na emigracji, a zainstalowano rząd komunistyczny. 5 lipca 1945 roku, w związku z tym, że w Polsce powołano rząd Jedności Narodowej, inne kraje, które wcześniej uznawały rząd na emigracji, przestały go uznawać i istniał on jeszcze do 1989 roku, ale nie był już uznawany. Podsumowanie. W 1939 roku Związek Radziecki razem z Niemcami napadł na Polskę. Ich celem była likwidacja ostateczna państwa polskiego, likwidacja narodu polskiego, czego dowodem była na przykład rozstrzelanie w Katyniu polskich oficerów. Trzeba pamiętać o tym, że Polska, walcząc na różnych frontach, prowadzając działalność podziemną, o czym było na poprzednich lekcjach mówione, poniosła największe straty ludnościowe, najwięcej Polaków zginęło w stosunku do mieszkańców ze wszystkich krajów biorących udział w Europie w II wojnie światowej. I pomimo tej ofiary Polska została oddana pod władzę Stalina, który tak jak planował właśnie razem z Hitlerem, że zajmie wschodnie tereny, że podporządkuje sobie Polskę, tak i udało mu się to uczynić. Oczywiście decyzję Stalin nie mógł podjąć sam, uzyskał na to zgodę naszych sojuszników, czyli Amerykanów i Brytyjczyków, co wiele osób do dzisiaj uważa za zdradę, że Polacy, którzy właśnie mieli taki wkład w wygranie wojny, zostali oddani właśnie na pożarcie Związkowi Radzieckiemu i przez następnych 40 kilka lat po wojnie byli w strefie Związku Radzieckiego, nasze rządy były zależne od Związku Radzieckiego i w Polsce panował komunizm, który udało się też dzięki Polakom w Europie Wschodniej obalić.